Kyrie eleison.
23 grudnia Kościół wspomina świętego Józefa Cho Yun-ho, męczennika. Józef urodził się w 1848 roku w Xinjiang w Korei. Pochodził z rodziny katolickiej. Wielki wpływ na jego wychowanie religijne miał jego dziadek Andrzej Cho, męczennik. Józef miał 17 lat, gdy wybuchło prześladowanie chrześcijan w Korei. W tym czasie był już żonaty. Razem z żoną mieszkał w domu swojego ojca Piotra. Wszyscy członkowie tej rodziny byli gorliwymi katolikami. 5 grudnia 1866 roku przedstawiciele ówczesnej władzy państwowej aresztowali jego ojca Piotra. W tym czasie Józefa nie było w domu. Gdy wrócił, matka sugerowała mu ucieczkę, lecz nie skorzystał z możliwości ocalenia życia. Sam oddał się w ręce policji. W więzieniu spotkał się m.in. ze swoim ojcem i wzajemnie umacniali się w wierze i zachęcali do wytrwania. Mimo strasznych tortur i obietnicy zwrotu skonfiskowanego majątku, Józef nie wyparł się wiary. Skazano go na karę śmierci. Chciał zginąć razem ze swoim ojcem, jednak ówczesne prawo państwowe nie pozwalało na to. Tuż przed wykonaniem wyroku jeszcze raz obiecywano mu zwrot majątku, o ile wyprze się wiary w Pana Jezusa, lecz Józef nie zrobił tego, przez co do końca był w okrutny sposób torturowany. Przed ostatnim posiłkiem, jaki spożył, jak zawsze uczynił z wielką czcią znak Krzyża Świętego, przez co znowu został pobity. Ostatecznie wyrok wykonano 23 grudnia 1866 roku, 10 dni po śmierci swojego ojca Piotra. Józef był beatyfikowany z grupą 23 męczenników 6 października 1968 roku przez papieża Pawła VI, a kanonizowany wraz z grupą 102 męczenników koreańskich 6 maja 1984 roku przez papieża świętego Jana Pawła II. Wśród tych męczenników znaleźli się również jego dziadek Andrzej i ojciec Piotr. Módlmy się. Wszechmogący i miłosierny Boże, obchodzimy dzień zwycięstwa Twojego męczennika świętego Józefa, któremu dałeś nieugiętą stałość w cierpieniach. Otocz nas swoją opieką i wybaw od zasadzek nieprzyjaciół. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Elżbieto, wszyscy święci, święte Boże, Bądź nam miłościw.